Siemanko, witam was bardzo serdecznie. W międzyczasie już zebrałem wszystkie questy, jak tutaj widzimy, większość jest do oddawania, mniej do robienia. Więc zaczynamy. Muszę dzisiaj wspomnieć, że jest strasznie dużo ludzi na serwerze.
We will persevere.
Aż są kolejki.
We will persevere.
No i to nie sprzyja dobrze nagrywaniu filmów, ponieważ no moby nie nadążają się respić na dobrą sprawę. Dobrze, idziemy tutaj szukać. O, dobra, może nic nam nie będzie. Dobra, idziemy szukać tutaj mobków. O, widzicie, tutaj już są agresywne.
That spell isn't ready yet. That spell isn't ready.
Wszystko jest związane z promocją filmu, gdzie dają darmowego Battle Chesta i miesiąc gry.
That spell isn't That spell isn't ready yet.
Ja tu sobie wchodzę na serwer, a tu kolejka, no. Muszę przyznać, że dawno już nie było takiej akcji. Kurczę, koleś wchodzi paladynem, rozwala mi. No patrzcie, patrzcie, co się w ogóle tutaj dzieje. Nie ma jak zabić moba. Chciałem wbić tutaj teraz dziesiąty poziom, no ale widzę, że będzie bardzo ciężko.
That spell isn't ready yet.
I chyba będziemy zmuszeni założyć heirloomy, żeby nam szybciej exp leciał.
That spell isn't That spell isn't ready yet.
Bo to nie wygląda ciekawie. W każdym razie będę wam troszeczkę najprawdopodobniej przycinał ten odcinek, bo chcę wbić ten dziesiąty level i w następnym odcinku już wybrać się na arenę, w której stoczymy walkę P V P.
That spell isn't ready. That spell isn't
P V P.
That spell isn't ready yet. That spell isn't ready yet. That spell isn't
A potem to już będzie leciało praktycznie z górki. Od piętnastego poziomu to myślę, że już bardzo szybko będzie nam leciał exp i mam nadzieję, że też trochę ten hype spadnie.
That spell isn't ready.
No bo na dobrą sprawę teraz jest cholernie ciężko coś expić. Dobra, dosiadamy nasz, nasz motocykl. No ciężkie jest życie teraz. Mm, dobrze, mamy zabijać tygrysy. No tylko fajnie by było, gdyby one jeszcze tutaj występowały. Wiecie co? Teraz zrobię krótką przerwę i poczekam, aż tu się tutaj zrespi. Okej, <laughs> mamy to. Udało mi się zdobyć ostatni przedmiot. Pech chciał właśnie, że nie, nie wystarczyło ich tylko zabić, ale i wydropić z nich rzeczy, co było troszeczkę czasochłonne i zajęło mi parę minut. No ale najważniejsze, że się udało. Postanowiłem też, że za chwilę, jak już sprzedam i, yy, tutaj opróżnię plecaki, to założymy heirloomy, no żeby nam jednak to doświadczenie leciało troszeczkę szybciej. Póki co jeszcze wykonamy te wszystkie questy, no i będzie trzeba to wszystko pooddawać. Ale właśnie w międzyczasie to wszystko sprzedam, o. <laughs> Tutaj chyba był gdzieś handlarz. Mamy, dobra.
Choose wisely.
A co możemy sprzedać, to posprzedajemy.
Shorel'aran.
No i już zakładamy heirloomy nasze. Na razie tyle, żebyśmy potem... No i założymy insygnię i to. Dobra. Musicie przyznać, że nasza kapłanka od razu wygląda potężniej. I od razu mamy też parę procent więcej expa, co nam pomoże i przyspieszy levelowanie. No ale już do rzeczy lecimy dalej. Bo tak to nam tutaj zejdzie cały dzień. I teraz dopiero <laughs> będziemy zadawać potężne obrażenia. E, na dziesiątym poziomie porozmawiamy też o specjalizacjach. I powiem wam co, dlaczego wybiorę, jak to będzie wszystko wyglądało, ponieważ jak doskonale wiecie, tutaj różne specjalizacje mają e, różne klasy. No i z drugiej strony też widzicie teraz, jakie teraz zadaję niesamowite obrażenia. Teraz dosłownie kładę potwora na dwa strzały.
Spell isn't ready.
O, jednym hotem go biję po pięćdziesiąt, więc... No i mam nadzieję też, że uda się wbić ten level.
That spell isn't ready.
I powoli od dziesiątego poziomu zaczynam się coraz ciekawiej robić, mam nadzieję. No to w sumie nie dla mnie ma być ciekawiej, tylko dla was, więc <laughs> nie mi to oceniać. Okej. Mamy tu troszeczkę jazdy, więc widzimy się za moment. Okej, już jesteśmy. W międzyczasie zrobiłem tam questa, w którym miałem pozbierać beczki przy murlokach. I tym samym zdobywamy poziom dziewiąty.
Anu Belore Delana. Keep your wits about you.
Anu Belore Delana.
Nie jest lekko teraz expić, ale wszystko jest wykonalne w mniejszym lub większym stopniu. I, no i niestety konieczne są właśnie takie pauzy, ponieważ zbyt długo by to trwało i to by nie miało, nie miało, nie byłoby sensu w ogóle, żeby to nagrywać. Dobra. Gdzie my teraz mamy iść? To jest dobre pytanie. Bo nie znam tych questów, powiem szczerze. Nie wiem, może do wody wskoczymy. Huh.
Tutaj nic nie ma. To jest dobre pytanie. Co tutaj mamy robić? No cóż, wjedziemy tutaj na górę. I zobaczymy, no jaki mamy wybór. Musimy poszukać. Ewentualnie wszystko już jest powybijane. No bo jak widzicie, nie, nie jestem tutaj sam w tym momencie. O. No i mamy. Musimy zbierać skrzynie, tylko one niestety już są powybierane. Co niezbyt mi się uśmiecha, bo chyba będę musiał znowu zrobić pauzę, żeby ten, tego questa zrobić, bo będzie on trwał w nieskończoność. Aha. To akurat jest najmniejszy problem. Ale skrzyni tutaj żadnej nie ma. Więc bardzo mi przykro, ale muszę zrobić pauzę i przy ostatniej skrzyni wam tutaj się pokażę z powrotem. Dobrze, nie było to łatwe, ale udało mi się odnaleźć już wszystkie skrzynki, więc możemy jechać powoli oddać questa. Nie jestem szczęśliwy z tego powodu, że jest serwer tak przepełniony w taki sposób, chociaż no są też plusy, na przykład to, że nie będziemy długo czekać na B G, na dungeona. No ale expienie, questowanie w tych lokacjach początkowych jest naprawdę problematyczne. Ciężko mi sobie wyobrazić właśnie dłuższe nagrywanie w takim, w takich warunkach. O, tak to ujmę. No ale jeżeli już zacząłem, no to trzeba skończyć. Dostajemy kolejną misję. Teraz mamy zabić jakiegoś mini bosika znowu. Może tutaj już nie będzie takiego problemu z tym. Przynajmniej mam taką nadzieję, no bo ile można, ludzie. <sighs> Oczywiście go nie ma, no bo gdzieżby, chyba że będzie to na górze. Zaraz sprawdzimy. Niewykluczone w sumie, że ten bosik będzie tam na górze, gdzie już wcześniej byłem. Hunter. Panu, pani łowczyni, kappa. Dobra, mamy go.
That spell isn't ready.
Poszło sprawnie. W sumie teraz, jeżeli mamy heirloomy, to tutaj możemy ich czyścić bez problemu. Nawet czterech. Skoczyłbym stąd,
That spell isn't ready.
ale boję się, że umrę. To nie byłby mój pierwszy wypadek w tej serii. Niekoniecznie musieliście to zobaczyć, ale było coś takiego. Dobra, ale stąd to już możemy spokojnie. Jacyś alianci się tutaj pojawiają, bo jest napisane, że atakują nas. Ale to myślę, że nam akurat nic nie grozi. Mógłbym tu w sumie przyjść altem i powalczyć trochę w P V P, ale nie, nie jest to niezbędne. Dobra, skończyliśmy tutaj questy, teraz trzeba pooddawać to wszystko. Więc pauza.
Shurelleron.
Jesteśmy już na miejscu.
We will persevere.
Za chwilę oddamy questa, tylko tutaj musimy czekać, bo to jest taka mini scenka, w której ona walczy tutaj z potworami. Musimy czekać. O, i już możemy przejąć questa i bierzemy następnego.
We will persevere. Shurelleron.
I tutaj mamy zbierać właśnie rzeczy, więc myślę, że spokojnie damy radę.
It's too far away.
I też przepraszam was bardzo, że to tak tnę, bo w tych warunkach i jeszcze przy takiej ilości ludzi na serwerze byłoby niemożliwe, żeby to nagrać w miarę spójny sposób. Na dodatek jeszcze ten odcinek trwałby <laughs> bardzo długo i na pewno by go nikt nie obejrzał całego, o ile w ogóle tak ktokolwiek ogląda całe. <laughs> Nie no, że tutaj mam nadzieję, że oglądacie. Ten dziesiąty level to uda nam się wbić tutaj.
That spell isn't ready. That spell isn't ready.
I uciekamy do The Barrens, chociaż obawiam się, że tam też może być jeszcze większy tłok. Jeżeli to będzie prawda, że tak to będzie wyglądało, to pójdziemy po prostu, cofniemy się z powrotem tutaj i pójdziemy do Ghostlands. Tylko jest właśnie ten problem, że ja nigdy nie ekspiłem tutaj. Nie znam w ogóle tej lokacji i to może <laughs> wyglądać bardzo różnie. W sumie dla mnie też może być to dosyć ciekawe doświadczenie. Zawsze się czegoś nauczę nowego. Mamy dwunastą minutę filmu.
I can't move that right now.
Nie, to jeszcze. Nie, zdążymy spokojnie. Dobrze, my tu już mamy wykonane.
I będziemy mieli praktycznie już połowę poziomu.
We will persevere.
Tak jest. No i widzicie, teraz muszę jechać znowuż tutaj, żeby oddać questa. Więc... A, dobrze, mamy to trzynaście minut filmu, więc tutaj jeszcze przejedziemy. Nie będę wam tak ciął co dwie minuty, no bez przesady też. Chciałbym, kurczę, żeby to jakkolwiek wyglądało tak spójnie. No a jeżeli zrobię pięćdziesiąt pauz w ciągu dwunastu czy piętnastu minut, to nie będzie dobrze świadczyło. Z drugiej strony też nie jest daleko, więc spokojnie zdążymy. No i już mamy dosłownie sześćdziesiąt procent dokładniutko. Kto by pomyślał, że właśnie film Warcrafta przyniesie taki hype WoWowy. Mam nadzieję, że to będzie trwało, tak. No i teraz w dodatku Legion wychodzi za niedługo, więc to się będzie tylko nasilało. Więc jeżeli teraz były kolejki, to po wyjściu Legionu będą kolejki takie, że nie będzie się dało w ogóle wejść.
Keep your wits about
Będzie trzeba czekać sześć godzin, osiem. Już tak było przy wcześniejszych dodatkach. Więc będzie trzeba zostawiać komputer na noc, żeby się w ogóle nie wylogowywać, bo to nie będzie miało sensu. I potem cały dzień czekać na łaskawe wejście do gry. Blizzard powiększał serwery właśnie w związku z tym, że, e, wychodzi film i nowy dodatek, no ale jak widać niewystarczająco, ponieważ no już teraz nie wytrzymują i pękają w szwach. To my sobie możemy tylko wyobrazić, jak to będzie wyglądało, gdy wejdzie pre-patch, zacznie się Legion. Wtedy to już w ogóle. Teraz już zaczynamy dostawać więcej doświadczenia za questy, co nam sprzyja w sumie. No i na dodatek nam nie zaliczyło jeszcze. Hm, super.
That spell isn't ready.
I musimy teraz czekać minutkę, no ale tyle to jeszcze jesteśmy w stanie. Może byśmy sobie... A nie, z dwunastym levelem raczej. Chociaż może duelik sobie walniemy. O. Mamy miłe doświadczenie, bo mamy pierwszy duel. No, klepię ją tam. Klepię ją porządnie.
That spell isn't ready.
No ale jak wiadomo, ja to mam Heirloomę, ona jest zwykłym graczem, więc
That spell isn't ready.
pokonujemy ją bez problemu. Dostajemy także
That spell isn't ready.
Archiwa.
That spell isn't ready. That spell isn't ready.
Tak <laughs> będzie wyglądało nasze P V P, tylko obawiam się, że jeżeli pójdziemy na A B, Arathi Basin albo Warsong Gulch, to nie będzie wyglądało to tak jak teraz, bo tam już będą same twinki i będziemy dostawać siarczysty wpierdol. Przepraszam za określenie, ale inaczej się tego nie da nazwać. Dobra. <coughs> Przepraszam bardzo. No, te itemy mają moc. W życiu nie wygrałbym P V P z Hunterem na takich samych warunkach, jeżeli mielibyśmy te same itemy i to jeszcze trzy levele mniej. Nie ma nawet takiej opcji, nie ma o czym marzyć. Dobrze, znowu kurczę, musimy iść dalej. Chyba że już wybierzemy się do Ghostlands. Ale to zrobię wam już teraz przerwę, bo chwilę to potrwa. Jednak trwało to krócej niż myślałem. Od razu dostaliśmy pierwszego questa tutaj. I od razu mówię, że jestem tutaj pierwszy raz, więc za każde moje nieogarnięte jakieś misje czy coś bardzo przepraszam. Tutaj mamy zbierać krew. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie tylu osób. Może najprawdopodobniej tutaj do tego piętnastego poziomu już zostaniemy. Ale widzę, że tutaj też są wybite. Ale bądźmy dobrej myśli.
It's too far away. That spell isn't ready.
Dobra. No z tego nic nie dostaniemy.
That spell isn't ready. That spell isn't ready.
No ale tu widzę, mamy zbierać krew z wszystkiego, co się rusza. Śmieszne określenie swoją drogą. Więc nie powinno być z tym żadnego problemu. Aczkolwiek wszystko wyjdzie w praniu. Dobrze, no co nam pozostaje? Bijemy po kolei i tyle.
I don't have a target.
Ten odcinek będzie krótszy, bo już po tym poziomie zdobędziemy level. Wróć, przepraszam. Po tym questie zdobędziemy poziom, więc
That spell isn't ready.
będę już kończył. <laughs> Zależy oczywiście, ile nam jeszcze zejdzie zrobię ze zrobieniem tego questa.
I don't have a target.
No ale jak bijemy mobki na dwa skille, to nie ma żadnego problemu.
I don't have a target.
No ale stawiają opór, nie dropią krwi z siebie.
No gdzie to? O, i przyszła. Teraz to jest jakiś monk. No, swoją drogą monk to jest właśnie mój main, który w Legionie ma być dużo, dużo mocniejszy. Na co liczę, ponieważ ja wybrałem tego monka w takim hypie na pandy. I bardzo szybko odbiło mi się to czkawką, ponieważ, no, co by nie powiedzieć, dupy nie urywała ta panda. Szczególnie właśnie monk ma dostać porządnego buffa w Legionie.
It's too That spell isn't ready.
I może wreszcie będzie dało się nim grać w D P S-ie. Bo healing robił, no, nawet zjadliwy, ale D P S nie. Dobrze, wracamy już oddać questa i będziemy kończyć na dzisiaj. Pamiętajcie o tym, żeby wypowiadać się w komentarzach, jakieś rady. Jeżeli popełniam też jakieś błędy, no to wszystko mi piszcie. Zostawiajcie łapki, w zależności od tego, czy wam się fil-, film podobał, czy nie. I zapraszam też do subskrybowania kanału, ponieważ to, jakby nie patrzeć, pomaga wystartować mi.
I haven't got all day.
I zdobywamy także dziesiąty poziom. I tutaj dostajemy też specjalizację. No więc mamy jeszcze chwilę czasu, więc mogę opowiedzieć. Mamy tutaj trzy specjalizacje. Yy, Discipline, Holy i Shadow. Dis-, discipline, Discipline, przepraszam. <laughs> I Holy. Są to dwie specjalizacje, które będą nas leczyły, którymi możemy leczyć. I tym się różnią, że disco, bo takie jest określenie, on bardziej absorbuje obrażenia, żeby inaczej inny healer mógł go lepiej wyhealować, a w, i żeby nie stracić tego gracza. A Holy jest to typowy dobry healer i tym się właśnie zrobimy i będziemy expić. Dostajemy nowego skilla leczącego. I to by było na tyle. Dziękuję bardzo za uwagę. Pamiętajcie o tym, co mówiłem. I do następnego.